Nie mam teraz czasu dla ciebie, nie widziała cię długo matka. Jeszcze trochę poczekaj, dorośniesz, opowiemy ci o tych wypadkach, o tych dniach pełnych nadziei, pełnych rozmów i sporów gorących, o tych nocach kiepsko przespanych, naszych sercach głośno bijących, o tych ludziach, którzy poczuli, że są teraz wreszcie u siebie, solidarnie walczą o dzisiaj i o jutro, także dla ciebie.
Przy okazji święta powinniśmy czuć jego wielkość i wielkość tego, co się wydarzyło w naszej ojczyźnie, na naszym Śląsku 30 lat temu.
W tym konkretnym roku, 80., na przełomie sierpnia i września, powiedzieli na Śląsku:
Więc się nie smuć i czekaj cierpliwie, aż powrócisz w nasze objęcia, w naszym domu, który nie istniał, bo w nim brak było prawdziwego szczęścia.
tego mamy dosyć.
Dziś jesteśmy tutaj wszyscy razem.